Mój Boże, o mój Boże, gdzie ja jestem? Gdzie ty jesteś? Czemu?
You still need to check the place out.
No i sramy w gacie.
Okay, this is the place. Find a way in and check the entire house.
Okej.
Find the way. Hello everyone, my name is Markiplier.
Dobra. Ale...
Zamknięte.
Ale...
Wyma wymagaj główny klucz. Dobrze, będę wymagał.
Mogę... Czekaj, tylko ja muszę jeszcze przyciszyć grę leciutko, okej.
No chodź, nie wygłupiaj się.
Nie no, idę, idę.
Idziesz od drugiej strony? No dobra.
A ty idziesz z drugiej strony? Dobra. Nie wiem.
Ja nie wiem, ja po prostu pędzę.
Okej, mam wejście, jest tu taki, nie wiem. Taki właz jak do piwnicy, o. Chodź tu, tutaj, chodź, tutaj.
Okej, tylne drzwi. O, tam jest lalka!
Wiesz, że w ogóle ciekawostka, kontrolem się skacze. <laughs>
Nie, nie.
Nie, pewnie będzie można to...
Nie, spacją też. Spacją też.
Spacją też i kontrolem też. Śmieszne.
Check the side of the house.
Prawdą, no to, że znajduje się wejście do piwnicy.
Looks like there's an entrance into the basement.
No teraz mi to mówisz, kiedy skoczyłem już tutaj.
Do piwnicy potrzebne.
Świetnie. O, tu jest jakiś klucz. Klucz do przedpokoju.
Dobrze. Mamy drewno. O, mamy lalkę.
Masz drewno?
Mam lalkę.
Bierz lalkę.
Po co te lalki? No, je się paliło chyba.
No, coś tam było.
Luder's Funeral Parlor, offering services in your time. Recovery, mortician, ceremony, burial, cremation.
Okej, też ma drewno kominowe.
Schedule and Okej, czyli generalnie... Czekaj, czyli to jest dom pogrzebowy? What the heck?
No w sumie... No nie wiem, bardziej... Mi to bardziej wygląda na jakąś winiarnię bardziej. Jakiś taki... Jak to się mówiło?
O Jezu, no wiesz, pracownicy tutaj też muszą dobrze się wypić.
<laughs> Ja pierniczę.
<laughs> No co no. Człowieku, jakbyś pracował wiecznie z trupami, to też byłoby sztywno dla ciebie. Człowieku, to jest miecz normalnie. Oni tu piją, a później się na miecze nawalają.
Um, co to za bicie zegara? piętnastego listopada tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego Próbowałem ją uratować, ale nie udało, nie dało mi sił. Zaczęła się poddawać, przysięgam, odzyskam Genę, ale obawiam się, że dziewczyna przebyła na zawsze. Okej.
Aha.
Czyli ubolewa nad jakąś dziewczyną.
Drzwi, potrzebny klucz, super, fajnie. Dobra, a co z tą lalką moją? W sensie...
A jaką masz?
E, taką tą szarą, nie tą do wskrzeszania chyba. To chyba nie jest do wskrzeszania, to jest chyba do palenia.
Nie wiem. O Jezus, wtedy co pamiętam, gdzieś trzeba było je spalić, ale nie pamiętam gdzie.
To jest boiler, to jest drewno.
Tu w ogóle mamy... Tu mamy w ogóle przejście do góry, górne piętro.
Drzwi zablokowane, klucz do piwnicy.
Czy ja mam klucz jedynie do przedpokoju? Dobra, ja już jestem na górnym...
Klucz do piwnicy.
Ja jestem już na górnym piętrze. O, znalazłem inną lalkę.
Wydaje mi się, że bez klucza do piwnicy w ogóle nie dojdziemy nawet do etapu palenia czegokolwiek, więc idę za tobą.
Nie jest mi łatwo wyjaśnić, co się stało. On odebrał mi mierc? Okej. A to potem córki zabrakło zło.
Koleżanka jest na razie nieagresywna, co nie?
M- mój córko pochłoni mrok, którego nie można opanować. I ona ci tu jest. Grozi ci niebezpieczeństwo. Jest tylko jeden sposób, by powstrzymać ją na dobre.
O mój Boże!
Spal odznakalki. Okej. Czyli jestem...
Musisz mieć po polskiemu? Się nie da tego słuchać.
Nie, tak. Ja lubię, jak kaleczą Polski. Ja lubię to czytać.
Lubisz kaleczenie polskiego. No, taki Polaczek.
No. No wiem. Bo my mamy te śmieszne rzeczy w polskim, te O M C i ja lubię, jak ludzie, jak inni kraje to tu kaleczą.
Główny klucz. O!
Razem z on próbowali jeden dom przy miasteczku.
Co się śmiało?
Nigdy nie baliśmy zmarłych z Kontakt z nieboszczykami był dla nas niecodzienny.
O, znalazłem matches, w sensie te, zapałki.
To, no nie.
I guess.
Okej. Dobra. Drzwi zablokowałem na klucz do sypialni. Ja słyszę, jak jakieś lalki się śmieją.
Ja też.
Okej, otworzyłem gdzieś dalej. O kurde, to jest balkon.
What the shit, się wystraszyłem. O, klucz!
Klucze, one są podpisane.
Do sypialni.
Akurat stoję koło sypialni.
Na górze jest, co nie?
Na górze, no.
Dobra, idę tam do ciebie.
Chodź tutaj, o. Tutaj, oj.
Siema.
I siema, no i tutaj jest sypialnia.
Myk.
O, to jest kolejny klucz.
Lalka.
Klucz, klucz do strychu.
Lalka.
Ja mam lalkę jakąś. Już.
To są chyba te, które pomagają nam, żeby nas nie zagryzła.
Okej. Okay. Wymaga klucz do sypialni. Ty masz klucz do sypialni, to jest obok druga sypialnia.
Gdzie?
Tu. Tu jest druga sypialnia. Może to jest łazienka, ale to jest sypialnia.
Okej, tu mamy kolejną lalkę.
Dobra.
Trochę goofy to, że mamy osobno klucze, ale no dobra. I swear the little Mark dolls move sometimes, maybe since we are putting souls in them.
O kurde.
I don't know, I didn't read that it could happen. Maybe I am just seeing things. We keep most of them in the attic.
Świetnie, uważaj, bo się panienka zdenerwowała.
O, się słyszę. Nie podoba mi się to. Idę na strych jak coś.
Po zakończeniu obrzędu pilnuję całą piwnicę, pilnuj się w kulte drzwi, te duchy mogły przejść do kolejnego wymiaru.
Hmm.
Hello.
O kurde, chyba wypuściłem małe laleczki.
Oho. Wypuściłeś dzieci.
<laughs> Wypuściłem dzieci, no.
O, klucz. Do piwnicy. Let's go.
Okej.
Teraz trzeba tam iść i te wszystkie piwnicowe drzwi pootwierać zawczasu. Ja się czuję w miarę bezpiecznie, bo mam tą lalkę, co ona tam bierze i później nie jest dla mnie zła.
No, no właśnie, to się... Ty, bo... Ona gdzieś tu leci.
Gdzie ona jest?
Gdzieś pod nami na pewno, ale... Ona już ma argonię. Pomocy?
On się nie pod... O! U! A, widzę ją! U! U! Mendo!
Uciekaj.
Mendo! O ty niedobra! Dobra, weź, ja ci nie oddam tej lalki, to jest moje dziecko! Sam sobie ukradłem! Znajdź sobie inne dziecko do ukradzenia.
To jest moje dziecko.
Won! Mo- moje dziecko, idę schodami na dół. Nie, po prostu nie chcę jej oddawać tak szybko tego dziecka, żeby mi... żeby nam się nie skończyły.
Wiem.
Ona jest dość wolna.
No bo to jest jakby, jakby pierwszy etap jej wnerwienia.
Wzora.
O! Mam przeklętą lalkę.
A ja jestem w piwnicy. Mam piec! Można palić!
Można palić?
Można palić!
A tu są zapałki.
Ja też mam zapałki, ale musimy jeszcze lalkę znaleźć do spalenia.
Dobra. Okej, spaliłem pierwszą lalkę.
O, świetnie! Wiesz, że ona tam...
Pozostało osiem.
Ona tam przyjdzie!
Ja wiem, ja uciekam stamtąd. O! Zostaw, zostaw, zostaw! Uciekam przed nią.
Znalazłem klucz.
Okej, a ja uciekam przed nią.
Klucz znalazłem.
Ja uciekam przed nią.
Dobra, to uciekaj, odciągnij ją stąd. Ja znalazłem klucz główny.
E, chyba poleciała za tobą.
Nie wiem. Nie widzę i nie słyszę.
Spaliłem drugą lalkę?
O, słyszę. No ziomuś! Co tak agresywnie?
No. Kurde, ja uciekam, znajduję lalki. To jest stres. Stres, moment palenia lalek. Czekaj, co? O nie! Zostaw, zostaw, nie dotykaj.
Bez palenia lalek.
O!
Dobrze?
Dorwała mnie.
A lalkę odłożyłeś czy nie? Znaczy dałeś jej lalkę, czy masz?
Właśnie nie miałem, bo praktycznie spaliłem ją, zacząłem uciekać i zacząłem szukać lalek i nie znalazłem, ale się uspokoiła przynajmniej.
Dobra, a gdzie... Jak się wskrzeszało kogoś?
O Jezu, chyba trzeba było... Chyba musi, musiałeś mnie wsadzić do pieca.
A. To chodź do pieca.
Tylko właśnie jestem w pokoju, jestem w sypialni i, i kurde, zamknęły tu, zamknięte tu są drzwi i ona chyba też się tu zamknęła, bo nie może stąd wyjść. Więc jakby tak się uprzeć, to ona ma teraz zablokowane miejsce i nie może stąd wyjść. Tak jakby mógłbyś spokojnie ugrać grę teraz.
No nie wiem.
Bo jesteśmy, jesteśmy obydwaj w sypi...
Mogę spróbować.
Jesteśmy obydwaj w sypialni i nie możemy ten.
Lecę. Lecę z dzieckiem. Lecę z dzieckiem. Znaczy tym do palenia w sensie.
No.
Jak umrę, to twoja wina. Bo nie mam teraz tego do chronienia mnie.
No właściwie... Ja widzę, że ona tu jest i nie może wyjść.
Kocio potrzebuje drewna do spalania. Gdzie jest drewno?
Drewno i zapałki potrzebujesz.
Zapałki to mam. Drewno gdzieś tu było wszędzie porozwalane. O tu. Dawaj drewno. Dawaj drewno! Palimy dzieci. Nara.
No tak. Ona się wkurzyła i ona nie może teraz wyjść z tego pokoju.
No, może mi się zaraz nie przypomni, że się nie ruszy.
A nie! Prze- teleportowała się. Dobra, już nieważne. Zespawnowała się.
O!
Także jakby co, ja jestem w jakiejś sypialni i ja czekam na uwolnienie.
Słyszę Menda, jak tam lata. E, ale w, jaki, w jakiej sypialni ty jesteś?
Let me, let me out. No, drzwi... Drzwi są zablokowane, wymaga klucz do sypialni. A jak ja spadłem, to mój klucze się wydropiły. A ty miałeś klucze do sypialni, więc ty raczej będziesz mógł mnie uratować.
No tak. Tylko że ja cię szukam. Ten dom jest dość spory.
No.
<clears throat>
Nie wiem.
Tu są drzwi, tu są drzwi, tu są drzwi.
O, jestem!
O, jesteś w końcu.
Tu są klucze, to je podnieść od razu, żeby nie przepadły.
<clears throat> Do strychu i do przedpokoju. Okej. Mistrz kluczy, zbierz wszystkie klucze. Okej. Warto wiedzieć, że mamy wszystkie.
No dobrze. Jesteś klu...
Chodź do piwnicy.
To będziesz klucznik, będziesz klucznikiem teraz.
I guess. O, świetnie. Nie podoba mi się to. Eee, czekaj, bo ja sam się zgubiłem.
Ja jestem w piwnicy.
Ja, ja się na razie sam zgubiłem.
Ja nie wiem, jak ci mam pomóc. O, tutaj! O, tutaj, tutaj chodź. Tu jestem.
Ale my nie mamy zapałek.
A ty nie masz zapałek?
O, cześć, piękna!
<laughs> Cześć, słodziutka.
Ja mam zapałek.
O!
O! Co za menda. Jak agresywnie od razu.
Tu masz, tu masz ten... Yy, drewno.
Wiem, podniosłem. A nie, mam zapałki. Czekaj, to zapałki są wielokrotnego użytku?
No, chyba tak.
A.
Znaczy nie wiem, bo ja zacząłem wątpić, jak powiedziałeś mi, że, że nie ma zapałek.
Nie, no bo ja użyłem te zapałki. Dobra, chodź do tego pieca.
No jestem tutaj, czekam. Ja chcę wskoczyć do pieca. O, spal mnie.
Dawaj. O, idzie tu.
No. O. Wraca do normalnego stanu.
Nie, może się nie wychylaj, bo zaraz znowu zdechnie.
Idzie tu! Idzie tu! O kurwa.
Fuck. Chciałem jej oddać lalkę. I co zrobiłeś? Mówiłem, żebyś się nie wychylał.
Hmm. Czekaj, od razu szybko? Wskrzeszenie, dobra.
Nigdy nie słuchasz.
Ale żyję.
Co ona jest w trybie...
Ona jest w trybie spokojna.
Tak. Okej.
Okej.
My tu chyba nie mamy żadnych lalek, musimy iść na górę.
No...
Idziemy po lalki. Ja mam już drewno przy sobie.
O, jest! Mam, mam koszmarną lalkę. <laughs> Tak będę jej nazywał, koszmarne lalki.
Koszmarne lale. No dobra. Ale to poczekaj może na mnie, zanim spalisz.
O! No właśnie... Zamknąłem się w piecu i ja tak e, wychodzę i patrzę, a ona takie hello there.
Biegnę już z lalką.
Właśnie uważaj, bo ona tam jest.
Nie ma jej tu, kłamiesz. Odpalam.
Ja drugą.
Dobra, ja spadam na górę od razu. Spadam na górę.
Ty uciekaj!
<laughs>
Żeby też jeden z nas przeżył. Pobiegł na górę.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Nie mam lali, nie mam lali. Nie!
Szybko do pieca.
No i dupa. Ty, bo... <laughs> Ona mi się zbagowała chyba.
Ona zrobi ci jakiś triple killa jumpscare, słyszałem.
Dosta... Dostałem chyba ze cztery jumpscary z rzędu.
Ale... Ale możesz ten normalnie grać?
Nie, no mogę grać, mogę.
Czekaj, bo chodź do pieca, bo ci... Aha.
Kurde, najgorzej, bo ja wszystkie klucze wydropiłem teraz, co nie?
No dobra, klucze, zna- ale mamy już chyba wszystko otwarte, zmieniliśmy. Więc chodź.
No nie, no bo ona zamyka cały czas.
Ale nie, jak raz otworzyliśmy, to już potem będą drzwi otwarte, tylko po prostu zamyka.
A.
Chodź, szyb- chodź szybko, bo ja ci czekam przy piecu!
Okej. No.
O kurde!
Pędzę.
Wiesz co, ona tu przyszła do pieca, ja wolę profilaktycznie uciec. O, wezmę normalną lalkę i ja tam wracam już.
No, lepiej mi jakoś normalną.
No.
O mi...
Dobra, chodź. Okej? Rozpalam piec.
Alo, długo będę się grzał?
E, musisz kliknąć na piec e, lewy, e, E.
A.
I uciekaj.
Weź idź przodem, bo...
Okej.
On mi zaraz naklepie nią lalki. Ja nie potrzebuję kolejnego jumpscare'a na mordę.
Ktoś musi dostać jumpscary. E, o! A nie, dobra, nie widziała mnie.
O! Mnie widziała.
Ale chyba... Aha, klucz do przedpokoju. A...
Chciałem być inteligentny i pójść innym wyjściem, ale akurat to było.
Powiedz mi, gdzieś ty wydropił ten, te klucze, mniej więcej.
Klucze wydropiłem, jak masz bardzo dużo par schodów aż na strych.
Okej.
Ja biegłem schodami i schodami i schodami do góry.
Kurde, mam koszm...
I on, one tam są gdzieś na schodach.
Mam kolejną koszmarną lalkę.
Nie wiem, jak inaczej to opisać.
Kurde. Okej, okej, mam.
Nie wchodziłem chyba...
Mam klucze, mam klucze, mam, mam.
No, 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 no. Nie wchodziłem chyba tymi głównymi schodami, tylko tam gdzieś obok.
Kurde, no.
W piecu się nie pali. Mamo, rozpal w piecu.
I kole... Ko... Kolejna koszmarna lalka.
Mam rozpal w piecu. To co ja, to ja, ja jestem przynętą w tym odcinku, rozumiem.
O.
Ja będę po prostu umierał.
Uuu. Albo i nie? A jednak tak!
Albo i tak. <laughs> Odpal piec!
No biegnę! A masz, masz tam drewno? Nie mam!
Nie.
A. No to świetnie.
No ej, no ale to co ja mam ci poradzić?
Dobra, od, odnawiaj się.
Chodź, Mendo! Przybądź po mnie!
Zostały nam trzy lalki. O, trzy! Dobra, dostała...
No, ale ty...
Dostała zwykłą lalkę, dostała zwykłą lalkę, uciekaj.
Okej. Okej, okej. Ale ona się chyba uspokoi z tą zwykłą lalką, co nie?
Tak, uspokaja się, ale nie wiem na ile właśnie.
Znaczy chyba na dłużej niż po zabiciu.
No, możliwe.
Tak mi się wydaje. No macze, macze, a jak kręcę się w kółko, co za debil ze mnie.
A, pomocy.
Macze, macze. Lalki? O, jest lalka ta do obrony, fajnie. Ale wolałbym tą do spalenia jednak. Pa, pa, pa. Para, pa. No kręcę się w kółko, EmDziak. Pa, pa, pa.
Ja pier...
O, już leci.
Oho. Bo ja mam zwykłą lalkę. Nie mogę znaleźć żadnej koszmarnej teraz.
Goni cię, definitywnie cię goni. Na pewno nie mnie.
Okej, dostała zwykłą lalkę. Kurde, ona jest te, ona, ona jest teraz...
Dobra, ja, ja mam demoniczną lalkę.
Dobra, ona jest teraz turbo szybka, nie jestem w stanie jej uciec, nawet jak mnie zobaczy.
Mam demoniczną lalkę, zeskakuję do piwnicy. Mamy tu gdzieś drewno?
Mam zwykłą lalkę. Na strychu jest drewno.
O, mam drewno, mam drewno, mam drewno, mam drewno.
Mam koszmarną lalkę.
Nie, w piwnicy. W piwnicy jest ukryte.
Kurde, mamy kosz... Mamy koszmarną lalkę, tylko że kurde, jak spalimy jeszcze jedną, musielibyśmy dwie ostatnie spalić naraz, bo jak zostanie jedna koszmarna lalka do spalenia, to ona dostaje taki wnerwu, że ona po prostu już nie da się, nie będzie się dało jej uspokoić.
No to jestem. Palimy?
Palimy, ale musielibyśmy mieć jeszcze jedną. Bo jak mówię...
No to ja spalę jedną i idę dać się zabić.
Nie! Idź poszukać lalki ostatniej.
Ale ona mnie złapie teraz. Nie ma opcji, że ja to przeżyję, człowieku.
Kurde, zostawiłbym tu lalkę, ale... Mój...
Mam lalkę! Mam lalkę!
Koszmarną, dawaj, dawaj do piwnicy. Ja mam drewno i zapałki jeszcze dodatkowe, dawaj, dawaj, dawaj.
Nie mogę! Nie, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę, jak powiem. Ona gdzieś tu lata. Ona gdzieś tu dopierdziela.
Dobra, chodź szybko, chodź szybko. Gdzie jesteś?
No nie mogę!
Ale gdzie jesteś?
Nie wiem, gdzieś na piętrze.
No, jesteś nade mną ewidentnie.
O!
O!
O! No i mnie dorwała akurat. Jestem przy Nie widzę. No dobra, zrozumiałem! Zrozumiałem już! Ile tych jumpscarów? Jesteś czarna, laska, jesteś czarna.
Idźcie szybko tu do pieca, idź tu szybko do pieca.
Idę.
Gdzie, gdzie zginąłeś?
Dosłownie na wyjściu. Słychać tą lalkę, jak tu się śmieje gdzieś.
Dawaj, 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 mam ją, mam ją, mam ją, mam ją, mam ją, dawaj.
Dawaj, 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 dawaj!
Nie mamy drewna, szukaj drewna, szukaj, szukaj drewna, szukaj drewna, szukaj drewna.
Złapała mnie.
Mam drewno, dobra, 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 dobra.
Dawaj, szybko. Pal, pal, pal.
Okej. O, padła. O kurde.
Boże święty, przyszliśmy! Jaki speedrun!
Kurde, nie... Ja nie spodziewałem się, że uda nam się to za pierwszym razem.
<laughs> Jaki speedrun!
O, dobra, chodźcie, chodźcie odle odlakować.
Hey, the front door's just open.
Ale ja nic nie widzę. Jakby autentycznie nic nie widzę. Weź przyjdź po mnie.
A gdzie jesteś, teoretycznie?
O!
Otoczenie.
O, o, o! Nie, mi nie zaliczyło śmierci po prostu. Ale latarkę mi wyłączyło.
A może dlatego, że ona już padła całkowicie.
O! Leży tu.
Leży tu, bierz ją.
Wziąłem ją. Let's go!
Bie, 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 bierz ją za szmaty i idziemy.
Wynosimy trupa! Biorę ją za szmaty i wychodzimy, laska. Co ty sobie myślisz? Jesteś przy wanie?
O, jestem. Dawaj.
Biorę ją za szmaty.
Great job, everyone.
<laughs>
Wszystko spisać,
Let's get out of here.
Ona mnie za każdym razem, to teraz ja ją.
chodźmy stąd. <laughs> O,
<laughs> Dobra giereczka. No to
o, no, ej, to było dobre.
You wanted to see what we did
To było
Tak,
with her?
dobre.
zobaczcie z nią, co zrobiliśmy.
We've been studying her and running some experiments.
Idziemy ją, przeprowadzimy różne eksperymenty.
She is really powerful.
Ma ogromną moc.
So for your next job, there was a house that a couple died in, the Withers residence.
Następne zadanie to taki dom, w którym zmarła para.
A former pizza delivery man says there's definitely something going on.
Zostanie pizzy. Na pewno coś się tam dzieje.
Yeah.
Don't worry, she can't get out.
Nie martw się, ona nie może wyjść. O, jakoś mam wątpliwości, że nie może wyjść tam, to na pewno sto procent.
Yeah, dobra gra była.
Dobra gra, ej. Kupienie level hard, dobra. Dobra, moi drodzy, to ja wam dziękuję za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i widzimy się w przyszłym odcinku już u EmDziaka. Nie wiem kiedy, ale się widzimy. Będę linkował.
Widzimy.
Będę linkował.
Yeah.
See ya, bye.